Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczniemy od kalendarza ekonomicznego. Dzisiaj mamy wskaźnik zaufania konsumentów o 15 w Stanach Zjednoczonych, a jutro zapasy ropy naftowej o godzinie 15:30. Także te dwa wydarzenia dzisiaj i jutro będą miały wpływ na giełdę amerykańską na pewno. Przechodzimy sobie już do wykresu, o której dzisiaj jest. To ogłoszenie danych o 15. Także o 15 może się pojawić jakaś tam zmienność większa na parach do dolara. Dzisiaj zaczniemy sobie omawianie od indeksu dolara, bo tutaj mamy dość ciekawą sytuację. Mówiłem o dotarciu do tej strefy, gdzie mamy pierwszy przystanek. No i teraz taki punkt decyzyjny, tak? Czy to już jest koniec tego odbicia, czy lecimy dalej tutaj na tą czerwoną strefę i wybijamy ten poziom, a co za tym idzie, zobaczymy dalsze spadki na złocie, parach do dolara, euro, dolar, funt, dolar, czy też zobaczymy kontynuację tego ruchu spadkowego, powrót do kanału i wybicie tego poziomu. Także tutaj warto obserwować, ten poziom stał się wsparciem, możliwe, że zobaczymy retest tego poziomu. Jedno, na co warto zwrócić uwagę tutaj na tym interwale jednodniowym, że no nie zamknęliśmy się nigdy nad tą drugą linią trendu, tak? Zawsze ona była takim buforem, nad którym cena się nie zamknęła. Teraz się cena zamknęła i prawdopodobnie idziemy po retest tego poziomu. Odbicie tutaj, no to kolejny target dla mnie jest to pole 105 378, 105 887. I gdyby taka sytuacja miała miejsce, no to na parach euro, euro-dolar zobaczylibyśmy jeszcze jedno podbicie. Tutaj chociaż tutaj jesteśmy na bardzo silnym oporze 1,08523, ale jeżeli dolar będzie nam spadał, no to wówczas zobaczymy to podbicie tutaj 1,08729, 1,08677. I tutaj mamy opór, kolejny opór taki ważniejszy jest tutaj na tym poziomie <clears throat> I z tych poziomów na pewno będę zagrywał pozycje krótkie, natomiast to, czego ja się spodziewam, no to możliwe, że zobaczymy jeszcze jeden retest tej strefy 1.08045 i później to odbicie może być kontynuowane. Jednak w przypadku umacniania się dolara niższe poziomy tutaj są jak najbardziej realne. Widzimy, że rynek ma po co tutaj wracać, jest bardzo dużo płynności zostawionej na rynku. Mamy zasięg 1 do 1 korekty, to jest to, o czym wczoraj mówiłem, strefę FIBO i tutaj to mierzenie 1.07954 jako takie możliwość zejścia knotem i wybicia tego dołka tutaj. Ja na pewno tutaj będę próbował zagrywać pozycje długie, na ten setup czekam. Na funcie do dolara. Tutaj docieramy, mamy wyznaczoną strefę, tą niebieską linię. Poziom zielony idealnie zadziałał. Także widzimy od tego poziomu odbicie. Tutaj możemy robić taką korektę nieregularną i zasięg 161 znajduje się tutaj ponad tą strefą. Natomiast warto zwrócić uwagę, że jesteśmy teraz przy takiej strefie, może tutaj usuniemy to mierzenie jedno, przy takiej strefie prospadkowej, która nas może spychać w dół i tutaj ten poziom jest na pewno poziomem ważnym. Może tutaj pousuwam te poziomy, bo one już nas nie obowiązują. I pomierzymy sobie, zrobimy nowe mierzenia. <clears throat> Tutaj dokąd możemy dotrzeć w tym ruchu spadkowym. I widzimy, że 382 mamy trochę wyżej jako zasięg potencjalny tej korekty. I tutaj możemy dołożyć jeszcze mierzenie tej największej korekty w tym ruchu wzrostowym. Mamy 161, 382, czyli ta strefa, te poziomy są dla mnie takie kluczowe, decydujące, jeżeli chodzi o zejście na funcie do jena. I tutaj również mamy 886 i 786, trochę niżej, także widzimy, że cena już tutaj te poziomy widzi i tutaj dość mocno reaguje.
Okay. Mamy retest, wybicie tego poziomu, kolejny target 1,26628 i stąd możliwa kontynuacja tego ruchu spadkowego. Widzimy, że tutaj nam się pojawił wolumen popytowy, także no to odbicie, jeżeli będzie się rozbudowywało, no to te wyższe targety jak najbardziej są możliwe. Niemniej jednak poziomy, które zaznaczam, są to poziomy, na których ja będę osobiście próbował zagrywać pozycje krótkie, scalpingowe, na odbicie, na reakcję. No i będę obserwował, co się tutaj będzie działo. Jeszcze jedna rzecz, która tutaj się rzuca na funcie w oczy, no to jest taka lokalna linia trendu, którą cena respektuje na ten moment. Jej wybicie będzie takim sygnałem prospadkowym i wówczas również możliwe przetestowanie tych niższych poziomów. Natomiast gdybyśmy wyznaczali sobie te wsparcia, które mamy po drodze dla ceny, no to warto pomierzyć ten cały ruch wzrostowy. No i widzimy tutaj 127, 161, ale najbliższym nam wsparciem jest tutaj poziom 1,2641. I tutaj, jeżeli cena będzie powracać, można zobaczyć, czy nie będzie warto wejść w pozycję, zagrać na reakcję. Także ten poziom do obserwacji. I na to też czekam na funcie do dolara. Dolar do złotówki wyznaczyliśmy strefę, od której widzimy reakcję podażową. No i mamy to zejście ceny. Tutaj mamy pierwsze takie mocniejsze wsparcie. Jeszcze należy zwrócić uwagę na zasięg tej korekty, tak? To jest korekta, która prowadzi nam, największa korekta w tym ruchu wzrostowym. Jeżeli sobie oddalimy wykres, no to jest to korekta, którą tutaj największą zrobiliśmy i jej zasięg jest możliwy do powtórzenia, a wypada on nieco niżej. Także tutaj 3,9488. Do tego możemy dołączyć również mierzenia całego tego ruchu wzrostowego, który tu się odbył. No widzimy 0,5, 0,61 jest w pobliżu, ale jeszcze bym dołożył tutaj mierzenia tego ruchu ostatniego impulsu wzrostowego. No i tworzy nam się taki klaster, który jeżeli ten poziom wybijemy, no to ten drugi poziom jest dla mnie mocniejszy ze względu na to, że mamy 161 i 0,5 FIBO. Także jeżeli tutaj ta korekta będzie kontynuowana, no to zasięg korekty klaster FIBO jak najbardziej są to realne poziomy 3,95 517, 3,95 196. Jeżeli tutaj by cena doszła, no to będę próbował łapać pozycje długie, dokładać sobie. Kolejnym walorem będzie funt do jena. Tutaj mamy również ciekawą sytuację po odbiciu tutaj z tego miejsca, w które sobie wyznaczyliśmy. Dojście do 786, lokalne odbicie, jednak widzimy, że ten popyt nam no nie jest zbyt duży i jest możliwość, myślę, że tutaj zobaczymy ten poziom 190,046 i zejście tutaj w te rejony jest jak najbardziej realne i zrobienie zasięgu tej dużej korekty na funcie do jena. <clears throat> US30 zgodnie z wczorajszą analizą, no schodzimy niżej. Tutaj 39 247, 39 200. To są targety, które ja widzę na ten moment, z możliwością zejścia nawet do 39 100. Także to są miejsca, gdzie ja będę zagrywał pozycję długą na tych poziomach 39 242 i 39 105. Potwierdzeń możemy sobie poszukać na niższym interwale, na 15-minutówce i tutaj z pomocą nam przyjdą kolejne mierzenia, które mogą nam potwierdzić jeden z tych poziomów. Tutaj mierząc sobie ten ostatni cały wzrost, widzimy, że na jednym z poziomów, które mamy wcześniej wyznaczone, wypada 161, także to jest ten poziom 39 249, o którym wczoraj mówiliśmy. Ja spodziewam się dojścia ceny tutaj właśnie w te rejony i stąd będę zagrywał pozycję krótką, takie bardzo lokalne wsparcie na 39 319. Kolejną rzeczą, do której przejdziemy, jest złoto. Złoto idziemy ruchem bocznym na ten moment. Tutaj niewiele się dzieje. Ja mówiłem o tej korekcie, o tym poziomie 142. Także czekam na to, co tutaj się będzie mogło zadziać. Widzimy tworzącą się lokalną taką linię trendu wzrostowego i myślę, że tutaj ta linia trendu, ten trójkąt, który nam się tworzy, jest jak najbardziej clean, jest jak najbardziej do rozegrania. W momencie wybicia z niego to możemy sobie w dwojaki sposób to poprowadzić. Momencik, chciałem zaznaczyć.
Tutaj po tych szczytach. Okay. Tak bardziej lokalnie widzimy, że cena nam reagowała. Wybicie z tego klina pokaże nam kierunek. Pierwsze wsparcie 142,555, 242. Natomiast oporu jakbyśmy szukali, no to tutaj mamy 297, na pewno się rzuca w oczy od razu i pomiar tej korekty, którą tutaj mamy, to zmierzymy. Mamy 0,161 i tego całego ruchu okolice 2203, 2197, taki najmocniejszy poziom, ja zaznaczę ten poziom, bo mnie interesuje, jest tutaj wzmocniony ZZB i myślę, że te poziomy są bardzo istotne jako opór w tej chwili dla ceny. I gdybyśmy tutaj docierali, będę próbował zagrywać pozycje krótkie. To jest taki plan na niżej i na wypełnienie zasięgu tej korekty. Jeszcze tutaj możemy poszukać sobie jakiegoś potwierdzenia na tą strefę. To interwał 15-minutowy. Widzimy, że kolejne mierzenie 161 nam wypada tutaj na górnej bandzie tej strefy, także mocny poziom oporu. Gdybyśmy wychodzili górą do tego momentu, tutaj będę próbował łapać shorty z tych poziomów. Gaz ziemny, no gaz ziemny bez zmian u mnie w dalszym ciągu czekam na jakieś zejście niżej. Po tym spajku tutaj na wypełnienie tych poziomów i jeżeli tutaj dotrzemy, ja będę akumulował. Obecnie bez pozycji, to są poziomy wszystkie, które mnie interesują jako poziomy zakupowe i tam będę starał się wchodzić w jakieś inne pozycje długie, akumulacje pod zagranie na dłuższy okres czasowy. Widzimy reakcję na 886 tego ruchu wzrostowego. Natomiast czy to już jest koniec? No tutaj mamy bardzo ważne wsparcie na ropie. Te poziomy ja tutaj usunę może. Ten zostawię, bo on jest bardzo ważny. I teraz co może się zadziać na ropie? Jakie mamy lokalny opór? Mamy to odbicie. Jutro są dane odnośnie ropy naftowej, także ta zmienność może się pojawić. Możemy zobaczyć kolejny retest tego poziomu. Widzimy, że 0,5 jest nadbijane. I teraz no, poszukać trzeba na jakichś kolejnych mierzeń, które mogą nam pokazać tutaj 886 I 83 311 i jeszcze bym dołożył mierzenie tego ostatniego ruchu Pro. Widzimy 83 311, 83 281, czyli poziom, który mnie interesuje jako poziom oporu. Gdybyśmy wybili ten poziom, zamknęli się ceną nad nim, to myślę, że tutaj ta strefa i nadbicie tej strefy łącznie z dojściem tutaj w okolice 85 są jak najbardziej realne, ale najpierw musimy wybić ten poziom, który tutaj jest zaznaczony, czyli 83 296, 83 205. No i nad tym mamy tą całą strefę podażową, która tak nam zrzuciła tutaj cenę, więc ja obserwuję z każdego z tych poziomów, będę zagrywał pozycję krótką. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem dla Was w porannej aktualizacji rynku Forex. Życzę udanego dnia, udanych trade'ów i do usłyszenia.